Wczoraj ulicami naszego miasta przejechały świątecznie udekorowane ciągniki siodłowe i traktory. Wszystko w ramach zbiórki na rzecz kołobrzeskich schroniaków. Pojazdy były widoczne i słyszalne już z daleka. Swoją trasę zakończyły na parkingu przed marketem E.Leclerc. To była już czwarta edycja tego wydarzenia i w tym roku zebrała rekordową liczbę mieszkańców.
Spodziewałam się, że może być więcej niż w zeszłym roku, ale jest chyba ze dwa razy więcej. <laughs>
Przypomnijmy może, co to za akcja tak naprawdę od początku.
Jest to czwarta edycja akcji dla kota i psiska z kołobrzeskiego schroniska. Wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić coś fajnego w święta i wpadliśmy na pomysł, żeby miało to jakiś cel. Padło na schronisko i już się tego tak trzymamy. Sami swoi, sami znajomi chcą się włączyć do akcji, no sprawia im to też dużą satysfakcję, przyjemność i, i cieszy to ludzi. <laughs>
Ilu tak naprawdę tutaj kierowców dzisiaj przejechało przez miasto, bo widzieliśmy to przez miasto przejeżdżały te wszystkie pojazdy.
Tak, tak. Ciągników samych rolniczych jest dziesięć, jedenaście. Dziś jeszcze do nas dołączyły dwa czy trzy, więc ciężko mi powiedzieć dokładnie. Ciężarówki są trzy, jest straż, jest pan Molis lawetą. <laughs> No, także jakby coraz to nowe, nowe rzeczy są włączane, dołączane do akcji.
W tym roku było także ciasto i gorąca grochówka serwowane przez panie z koła gospodyń wiejskich Sarbia. Nie zabrakło również dobrej muzyki. Jak zapowiedziała organizatorka, za rok kolejna edycja wydarzenia.
Widzimy się za rok i ja jestem organizatorem, ale nie organizuję tego oczywiście sama, bo organizuję to z moimi przyjaciółmi, znajomymi i ze wszystkimi, no bo oni też się muszą napracować, żeby jednak tymi swoimi sprzętami tutaj przyjechać, a jest to bardzo pracochłonne. <laughs>
No i te ozdoby, wiadomo, bo to dopiero was widać, pięknie przyozdobione. Ta, trzeba było poświęcić trochę czasu.
Tak, do, no dobry dzień, to jest, do, to jest dobry dzień roboty, e, no i fajnie jak jedziemy, a ludzie wiedzą, którymi ulicami przejeżdżamy, oni stali po prostu na tych ulicach, robili zdjęcia, film.
Kibicowali też.
Tak, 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 także no fajnie, bardzo fajnie się zaczyna dziać.
Podczas akcji prowadzono zbiórkę karmy i innych potrzebnych rzeczy. Przytulisko można było również wspomóc, wrzucając datki do puszki.
Jesteśmy zszokowani taką ilością osób. Nie ukrywam, miło to, ponieważ no, robimy tą akcję, żeby promować nasze kołobrzeskie zwierzaczki, żeby promować empatię do tych zwierząt, podejście inne, aniżeli to było w zaszłości. No i po to jest ta akcja tutaj. Ja dziękuję kolegom rolnikom, tu panom, którzy też mają ciągniki, co prawda nie rolnicze, ale inne. No i to wszystko razem powiązane da naprawdę kiedyś Efekt oczekiwany. Jeszcze powiem taką nowinkę, zauważyliśmy w tych mediach społecznościowych, że wzorem Kołobrzegu, tych ciągników, zaczyna się to robić modne w innych miastach w Polsce, także no, Kołobrzeg wiedzie tutaj prym w tym temacie.
Akcja miała na celu także promocję adopcji zwierząt.
No fajna, fajna impreza, także dla dzieci, dla, dla córki, także ma pięć lat, także bardzo fajnie, także...
Czyli to wszystko pan zrobił dla naszego kołobrzeskiego schroniska, dla zwierząt naszego.
Tak, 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 dla zwierząt, także mówię, bo prywatnie znam Klaudię, także to jej inicjatywa, także, także było, także mówię, szkoda nie przyjechać, także.
No i świetnie, bo przyciągnęliście dzisiaj naprawdę tłumy e, mieszkańców.
No trochę może głośno było, może za głośno, także przepraszamy, także, no ale raz w roku chyba można.
To są może z naszego schroniska pies.
Ten tak, ten jest innego. Od dwóch miesięcy już z nami. Przyszliśmy się przywitać, wesprzeć resztę. My co roku generalnie gdzieś już o tym słyszymy. Pierwszy raz jesteśmy tutaj na miejscu. Eee, no coś innego na pewno, nie? Takie wyrwania, że w dobrym celu dla psiaków. Super.
Będą państwo wspierać nadal nasze schronisko, mimo że już tu...
Tak. Oczywiście, że tak, też na weekendy na spacery się wybieramy z tymi psami, jak, no i oczywiście jak czas pozwala, nie? No, mieszkamy obok schroniska, więc mamy jako sąsiadów praktycznie.
Czy to może psiak ze schroniska, czy naszego kołobrzeskiego?
Tak, tak. Tak.
O, super, jak, jak długo już z panem jest?
U dwudziestego drugiego grudnia wzięliśmy.
Co pana skłoniło, żeby adoptować psa od nas?
My już trzy mieliśmy ze schroniska. To jest, to jest czwarty. Myśmy przywieźli tutaj trochę karmy, troszeczkę żeśmy tam do skarbony wrzucili.
Pierwszy raz jesteście na tej akcji?
Tak, pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni.
Na pewno przyjedziemy w przyszłym roku.
<laughs> W tym roku mój tato też jest traktorem. Dzisiaj na szybko oświetlaliśmy go.
Czekamy na licytacje kolejne, także mamy nadzieję, że w tym roku dużo uzbierają.
Tak. Czyli wy też zbieracie.
Znaczy my wrzucamy, <laughs> dajemy, ale byśmy chcieli, żeby zebrano jak najwięcej, wiadomo.
W sensie my, my daje, dajemy, dajemy. No. Tak, tak, zdecydowanie.
No.
Wspieracie jeszcze schronisko jakoś poza tą akcją? Jakieś wyprowadzanie?
To znaczy ja właśnie myślałam, żeby wpisać się jako po prostu wolontariusz.
Teraz trwa liczenie zebranych środków.